Audio Jungle. Audio Jungle.
Witamy Państwa bardzo serdecznie. Rzeczywiście bardzo miło jest wreszcie poczuć majowe słońce na torze w Bydgoszczy. Za chwilę zaczynają się wyścigi. Te ostatnie chwile przed pierwszym wyścigiem kwalifikacyjnym jest z nami Łukasz Kamiński, promotor Rotax Max Challenge, który już trochę spokojniejszym okiem patrzy, bo przede wszystkim nie będzie żadnego chyba zaskoczenia pogodowego, a poza tym jakie nowiny, jak te ostatnie dni treningowe przebiegały? W jakim nastroju jesteście przed kolejną rundą?
Nastroje są bardzo dobre. Przede wszystkim, tak jak wspomniałaś, mamy słońce. W końcu mamy słońce po dwóch pierwszych rundach, które były naprawdę zimne. E, mamy fajną pogodę, nastroje są fajne. Jesteśmy już po kwalifikacjach. E, widać, że walka będzie zacięta e, w tych wyścigach e, dzisiejszych, więc trzymamy kciuki za, za tych, którzy będą jechali i mam nadzieję, że walka będzie odbywała się fair play.
Czy spodziewasz jakichś zaskoczeń i coś się w tych, wśród liderów zmienia, czy raczej te mocne, mocne nazwiska się dzisiaj też i jutro będą pojawiały?
Liczę na to, że będziemy mile zaskoczeni, tak? Ale widzimy, że jednak liderzy cały czas są z przodu i, i pilnują tej czołówki.
Warto powiedzieć o takiej bardzo dużej, mocnej, dobrej informacji dotyczącej partnera strategicznego, który się pojawił w tym sezonie. Orlen, potężny koncern, który w tej chwili przynosi bardzo duży potencjał. Możemy powiedzieć, jak wy to traktujecie, co to oznacza dla, dla serii?
To jest początek naszej współpracy, tak? Ten pierwszy rok jest dla nas wszystkim rokiem wielu nowości. Przede wszystkim piętnastu kierowców serii Rotax nominowanych, to znaczy nominowanych do Akademii Orlen. Są to kierowcy, których na razie wszyscy obserwujemy, jak się zachowują, bo to nie jest tylko i wyłącznie walka na torze, ale również zachowanie poza torem. Miejmy nadzieję, że to wszystko będzie szło w dobrym kierunku i, i cały czas na to liczę. Przed nami obóz dla przygotowawczy dla tych zawodników Akademii Orlen, więc czas pokaże, jak to wszystko będzie wyglądało. Na razie jesteśmy, na razie jesteśmy dobrej myśli i tak jak wspomniałem, to jest pierwszy rok naszej współpracy.
To jest bardzo prestiżowe, to jest też bardzo rozwojowe, taki pilotażowy program. Rozumiemy, że i jedna, i druga strona się przygląda, ale bardzo duży potencjał i oczekiwania z tym związane. To myślę, że dodaje tak wizerunkowo bardzo dużo. Wspomniałeś o tym, że to są nominacje, czyli ci zawodnicy są już wyróżnieni, ale ten sezon jest szczególnie ważny, bo jeszcze ktoś ich obserwuje.
Tak, dokładnie tak.
Więc wszyscy, tak jak wspomniałeś, wszyscy ich obserwujemy, patrzymy, jak się zachowują i jak walczą, bo sezon trwa, a do końca sezonu jeszcze troszeczkę nam zostało.
To bardzo dobrze. To tutaj niewątpliwie i wizerunkowo my często mówimy o tym, żeby karting zaistniał szerzej, żeby te kategorie się rozwijały, żeby było coraz więcej zawodników. To jest chyba bardzo dobry kierunek pozyskania takiego partnera.
Tak, dokładnie tak. To jest właśnie przede wszystkim, ponieważ karting w Polsce jest jeszcze sportem bardzo, bardzo mało popularnym. W większości jest kojarzony z torami amatorskimi, torami halowymi, a ten karting profesjonalny, wiesz doskonale, wygląda troszeczkę inaczej.
Tak, to prawda. Ja też bardzo z, z dużą uwagą od pewnego czasu przyglądam się temu, e, temu, temu rodzajowi sportu, zupełnie innemu, niezwykłemu, pasjonującemu, pełnemu e, emocji. Tutaj Paweł też wspominał, że na przykład ten tor, jak, e, na którym jesteśmy, to też ma długą historię. Dzisiaj rozmawiałam z jednym z sędziów o tym, że kiedyś w kategoriach jeździło po stu zawodników. E, Jak zrobić, żeby wrócić do tej pięknej historii?
Przede wszystkim potrzebujemy więcej torów w Polsce. Natomiast były takie czasy, były takie czasy, że na, nawet na zawody okręgowe przyjeżdżało grubo ponad stu zawodników. No, to były troszeczkę inne czasy. Były sekcje kartingowe przy szkołach, było dużo klubów, więc to wyglądało troszeczkę inaczej. W tym momencie można śmiało powiedzieć, że karting to jest taka mała Formuła jeden, tu pracuje cały sztab ludzi na sukces jednego zawodnika. Więc do tych czasów już niestety nie wrócimy, ale będziemy się starać, żeby tych zawodników było jak najwięcej.
Ja myślę, że dróg do uzyskania zainteresowania jest wiele. Na pewno to jest bardzo ważne, żeby startować od tych najmłodszych kategorii i budować zawodnika, bo to jest chyba też jakby najlepsze pod względem rozwoju, że się przechodzi przez te wszystkie szczeble i te wszystkie kategorie po kolei.
Tak, dokładnie. To jest właśnie naj, najlepszy moment, żeby te najmniejsze dzieci zobaczyły, co to jest kierownica, co to jest gaz, co to jest hamulec, jak ten gokart działa. I później rosły w tej kategorii, w tej serii, przychodziły, zmieniały kategorie wiekowe. Bardzo wcześniej żeśmy rozmawiali o rodzicach, którzy się ścigają. I ci
I, I myślę, że warto o nich też pamiętać, bo to też jest droga wejścia do kartingu. Rozmawialiśmy właśnie o tym, że są, czasem jest tak, że tata się zainteresuje, na przykład jeżdżąc w hobby, prawda, w jakiejś kategorii.
Ma, mamy taki przykład tutaj, Tomek Wilczyński, który startuje w kategorii D D dwa Masters. Jego córka stawia pierwsze kroki już w wyścigu, więc e, pewnie za jakiś czas zaobserwujemy to, że Tomek będzie mechanikiem, trenerem, kibicem, a na razie sam się ściga i wprowadza w ten świat kartingu swoją córkę.
To jest bardzo dobry pomysł, czyli będziemy dzisiaj cały czas razem, na pewno wrócimy albo dzisiaj, albo jutro jeszcze do rozmowy z tobą na takie podsumowanie. I cóż, za chwilę pierwszy, pierwszy wyścig, czyli kategoria senior. Masz swoich faworytów?
No tu niestety nie mam tych faworytów, bo e, pierwsza trójka jest, jedzie bardzo równo, więc będziemy widzieć e, fajną walkę. No mam nadzieję, że Kacper Bielecki, który jedzie e, w seniorze, też dołączy się do tej walki i będziemy mieli co oglądać fajny wyścig, tak?
Bardzo Ci dziękuję, że znalazłeś czas w tym gorącym momencie. Łukasz Kamiński był z nami. Dosłownie za kilka minut patrzę tutaj na, na obsługę, która jest naprawdę w zasięgu naszego wzroku. Dosłownie pięć minut nam zostało do pierwszego wyścigu kwalifikacyjnego. Oczywiście będziemy z Państwem. Paweł Surynowicz będzie komentował wszystkie wyścigi, a my tu na polach przedstartowych, które zawsze mówimy, są najgorętszym miejscem, prawda?
Tak, w tym momencie tak, to jest najgorętsze miejsce.
To my w tym najgorętszym miejscu, które jest i pod względem emocji, i pod względem słońca, które nad nami, najgorętszym miejscem pewnie w Bydgoszczy, a również w całym kraju, dla wszystkich tych, którzy są miłośnikami tego sportu, będziemy cały dzień Państwu towarzyszyć. Oddaję głos do Pawła Surynowicza.
Sponsorem strategicznym serii Rotax Max Challenge Poland jest polski koncern naftowy Orlen. Akademia Orlen Team.